Hejka, jestem aktualnie pod teatrem. Jesteśmy. E, idziemy na spektakl, e, na sztukę warsztatową, czyli na tą, na której już nieraz byłam, przedstawioną przez takich e, jakby, no, pr- e, zwykłych ludzi, w sensie amatorów, e, aktorów amatorów. E, I dzisiaj idziemy na sztukę mm, Szekspira, Sen nocy letniej, gdzie akcja rozgrywa się w Grecji, mm, w Atenach bodajże. E, Ciekawe, czy to będzie ciekawe, e, bo to jest bodajże takie, nie wiem, czy to antyczne, e, antyczna Grecja, czy też...
My mamy osiem. To to będzie siedem, no?
Byliśmy właśnie wczoraj na tej sztuce teatralnej Sen nocy letniej. Całkiem mi się podobało. Generalnie uważam, że każda z tych sztuk, na których byłam, miała w sobie coś, coś fajnego, chociaż każda była inna. E, Jeśli chodzi o wczorajszy spektakl właśnie, to na początku miałam troszkę takie mieszane uczucia, dlatego że język, którym wypowiadali się aktorzy, był taki trochę starodawny i oni też mówili jakby mm, bardziej wierszem. <clears throat> Także troszkę to takie było mm, powiedzmy mniej naturalne, bardziej takie, to nie był taki współczesny teatr, jak właśnie na niektórych spektaklach byłam, ale potem właśnie akcja się rozkręciła i całkiem mi się już podobało. To był taki właściwie nie klasyczny spektakl Sen nocy letniej, tylko były też takie wstawki właśnie, bo właśnie jeden z tych aktorów udawał, że jest jakby reżyserem tego spektaklu. <clears throat> I właśnie w międzyczasie on przerywał i tak niby mówił innym aktorom, że ej, to musicie poprawić i, i tamto, plus, także to było takie pomieszane. Ciekawy jakby zabieg, no i końcówka była całkiem ciekawa, bo właśnie wpletli taką nowoczesny wątek, gdyż yy, właśnie na zakończenie było tam wesele i zaczęli grać yy, takiego Janicka, także yy, śmieszne to było. No i wyjście całkiem udane, yy, także ja się cieszę, w ogóle ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok to mega yy, właśnie takimi spektaklami yy, dla mnie stoi, to już nie wiem, który spektakl pod koniec roku policzę właśnie na ilu z nich byłam, ale wydaje mi się, że na jakichś ośmiu może. Dzisiaj byłam <clears throat> w sklepie i zahaczyłam też o piekarnię i zobaczcie, o, <laughs> zobaczcie, co tu mam, jagodziankę, no sezon, także trzeba przetestować. Powiem tak, wczoraj kupiłam też jagodziankę z Biedronki, ale w końcu jej nie zjadłam i zamroziłam. Ale jak dzisiaj byłam właśnie w piekarni, to stwierdziłam, że kupię sobie właśnie taką też z takiej cukierni, no bo to możliwe, że będzie ona lepsza i że więcej tu tych jagód będzie, także kroję i jestem ciekawa, jak to w środku wygląda. Hmm. Szczerze mówiąc, spodziewałam się, że będzie więcej tych jagód. No ogółem smaczna ta drożdżówka, nie jest jakaś taka za słodka czy coś, natomiast te jagody są słabo wyczuwalne, szczerze mówiąc. Ja nie widzę, hmm, nie widzę, żeby to były takie pełne jagody. To jest tak jakby tylko posmarowane takim dżemem czy coś. No, trochę się rozczarowałam, mówiąc szczerze. <clears throat> Chociaż powiem tak, że mm, chciałabym upiec swoje jagodzianki i wyczaiłam jedno miejsce na jagody, właściwie to koleżanka mi je zdradziła, także mam nadzieję, że uda mi się kiedyś właśnie tam pojechać i nazbierać jagód i upiec swoje. Chyba nie pokazywałam też mojego mm, ogródka warzywnego, także e, zasiałam jakiś czas temu i ładnie się wyrósł. Jeśli chodzi o rukolę, no to super właśnie wyrosła, a tą doniczkę podzieliłam tutaj na pół i tutaj e, mam sałatę. Jak na sałatę, no to słabe te listki, taką po prostu sałatę zieloną. A tutaj jest rzodkiewka i rzodkiewki jeszcze nie testowałam. W sensie nie próbowałam, nie wiem, czy jeszcze dłużej powinna tutaj posiedzieć. Natomiast no chyba najbardziej właśnie z rukoli jestem zadowolona. Um, bo właśnie naj, najbardziej, najokazalej wyrosła. No i tutaj miał mi wyrosnąć jeszcze szczypiorek, ale niestety nie przyjął się, tak jak w sumie dwa lata temu, kiedy siałam. No i będę chciała zasiać sobie koperek albo pietruszkę, może tylko muszę kupić ziarno. Parę dni temu przeczytałam też książkę, którą e, czytałam bardzo długo, dlatego że zaczęłam jej czytanie w maju. Teraz mamy lipiec i ja dopiero teraz dobrnęłam z nią do końca, e, dlatego że e, no, nie do końca ona mi się podobała, nie za bardzo mnie wciągnęła. E, książka Współlokatorzy.
I od początku tak naprawdę, e, kiedy zaczęłam ją czytać, nie do końca byłam przekonana, dlatego że jakby dialogi między tymi bohaterami, jak dla mnie, były mocno infantylne. Ci bohaterowie, e, wydaje mi się, że są przed trzydziestką, jakoś tak, natomiast, no nie wiem, może są trochę młodsi, może z dwadzieścia pięć lat, może trochę więcej, natomiast miałam wrażenie, jakby to były dialogi po prostu między nastolatkami, no wręcz e, często czułam jakieś takie zażenowanie e, tym, co oni mówią, jak się zachowują. To jest historia e, o Tiffy i Leonie, którzy zamieszkują razem e, w jednym pokoju i co więcej w jednym łóżku. I oni się kompletnie nie znają. E, zdecydowali się na ten sposób, żeby, żeby zaoszczędzić. I tak właśnie oni się w ogóle ze sobą nie widują, dlatego że Leon chodzi do pracy na nocki, on wraca rano, śpi w ciągu dnia, a Tiffy z kolei pracuje w ciągu dnia, wraca wieczorem i śpi właśnie w tym mieszkaniu. No, no i tak się mijają i w ogóle nie znają, natomiast z biegiem czasu oni zaczynają się do siebie zbliżać poprzez właśnie zostawianie sobie takich liścików, karteczek samoprzylepnych po mieszkaniu, gdzie właśnie mm, zaczynają się w ten sposób ze sobą poznawać. No i w pewnym momencie mamy moment spotkania naszych głównych bohaterów, ale zanim do tego momentu, to naprawdę długa część książki musi upłynąć. Sam pomysł na tą książkę ciekawy. Ciekawe jest też to, że właśnie mam tutaj poruszony wątek toksycznego związku, byłego związku Tiffy i jej jakby byłego chłopaka, który był narcyzem i toksykiem, i mam pokazane, jak niełatwo się z takiej relacji wydostać, nawet kiedy jest już zakończona. Także pomysł jakby na to fajny, ale forma nie do końca do mnie przemawiała. No i przez większość tej książki tak naprawdę e, akcja była dosyć monotonna, jeśli nie powiedzieć nudna, mało co się działo i tak naprawdę dopiero w ostatniej jednej trzeciej książki, kiedy główni bohaterowie się w końcu poznają i są różne jakby tam perypetie, to akcja zaczyna się być bardziej dynamiczna, wtedy zaczęło mi się już bardziej podobać. No i zakończenie też było um, całkiem fajne, chociaż pomiędzy znowu jakieś tam powiedzmy in, infantylne zachowania były, ale jakby końcówka, końcówka trochę wynagrodziła całość, nie do końca do mnie nie przemawiała, ale no, książka jest bestsellerem, także e, fanów swoich e, ma.
Pokonać z Rosji. Gwiazdzie.
Gazociągowy w formie L N G, ropę.
Hejka w sobotę. Jesteśmy właśnie na wycieczce rowerowej i pierwszy raz e, wyciągnęliśmy w sezonie rowery. Nie wiem, szczerze mówiąc, czemu tak późno, ale tak jakoś wyszło. I mamy misję. E, jedziemy po jagody, e, które nie wiem, czy odnajdziemy, ale chociaż będziemy próbować. Jedziemy do takiego lasku, tutaj nieopodal. Zobaczymy, czy tam coś będzie. W ogóle mnie to mega fascynuje, że mieszkamy tak e, bardzo blisko centrum, a tak naprawdę jak się pojedzie w drugą stronę, dosłownie z dwa kilometry, to jest środek wsi <laughs> i e, jakieś pola, lasy. Tędy tą trasą w ogóle ja, ja jadę po raz pierwszy, ale bardzo mi się to podoba. No, jeszcze sporo tutaj nie odkryłam. Jesteśmy w lesie i jagód ani widu, ani słychu. Za to tu jest taka fajna miejscówka. I stwierdziliśmy, że sobie może zrobimy taki pikniczek kiedyś. Myślę, że byłoby spoko. Ładnie tu. O, tam jeszcze ciekawie, bo wygląda na jakiś taki yy, spad. I dziewiętnaście kilometrów zrobione. Też szczerze mówiąc, myślałam, że będzie więcej. Myślałam, że tak ponad dwadzieścia będzie. Przejażdżka rowerowa. Czekt. Jagody nie czekt. Bolące tyłki od siodełka rowerowego. Zdecydowanie czekt. Czytam właśnie książkę na balkonie Schronisko, które przestało istnieć. To jest ta książka, o której ja opowiadałam, kiedy byliśmy w Karpaczu. I właśnie byliśmy na Śnieżnych Kotłach, że właśnie mam tą ksią- taką książkę kupiłam sobie, gdzie akcja właśnie rozgrywa się ogółem w Sudetach i głównie w schronisku pod Śnieżnymi Kotłami, czyli tym tutaj.
I tutaj też jest mapka. I my właśnie byliśmy w sumie w Szklarskiej Porębie, skąd szliśmy tutaj na Halę Szrenicką, pod Szrenicą. Potem troszkę wyżej podeszliśmy do Szrenicy. No i właśnie tutaj później dalej aż do schroniska nad Śnieżnymi Kotłami. Później schodziliśmy gdzieś, ale szczerze mówiąc nie wiem za bardzo gdzie. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj i może jakoś tak przeszliśmy. Nie wiem totalnie. No a tutaj jest Śnieżka już jakby od, od Karpacza, na której też byliśmy. No a tutaj słonecznik i na słoneczniku byliśmy zimą. No i tu jest schronisko Odrodzenie i tutaj wiem, że rozgrywa się akcja jednej z późniejszych książek tego autora, bo ta seria ma jakby trzy części. Ja czytam y, oczywiście tą pierwszy, ale jest też właśnie schronisko, które przetrwało i schronisko, które spowijało mrok. I wiem, że akcja którejś z nich rozgrywa się właśnie w tym schronisku Odrodzenie, blisko Słonecznika, y, a któraś z tych rozgrywa się w schronisku, yy, kurczę, nie, nie, nie pamiętam już w którym, ale, yy, ale takim w drodze chyba na Śnieżkę, tak mi się wydaje. No i tutaj o, z tego co widzę, tom czwarty w przygotowaniu. O, tego nawet nie wiedziałam. Także ciekawe, no ale <laughs> przede mną dopiero to pierwsze do przeczytania. Póki co za dużo nie przeczytałam, także za bardzo się nie mogę wypowiedzieć. Zobaczymy jak dalej. Jestem tutaj w ogóle cały czas teraz na moim leżaku. Bardzo miło mi się tu spędza czas, właśnie jak jest tak ciepło. No a teraz idę robić piec chleb. No i chleb już upieczony, wygląda przepięknie. Nie spodziewałam się, że tak ładnie wyrośnie, dlatego że nie użyłam tutaj drożdży. I dodałam po prostu troszkę sody, troszkę proszku do pieczenia. Jest tutaj sporo ziaren. A i generalnie kefir, właśnie to jest chleb na kefirze. Także wygląda pięknie, pięknie też pachnie. No i musi trochę odczekać, aż się schłodzi. Jestem bardzo ciekawa jak w smaku. Hej, update wczorajszego wieczoru i tego chleba jest taki, że był on mega, mega dobry. Jak jeszcze był taki cieplutki, I świeżo wypieczony, to ta skórka była tak chrupiąca, tak pyszna, że byłam po prostu zakochana i zjadłam, miałam tak na spróbę tylko zjeść jedną, dwie kromki chleba, a zjadłam cztery, bo tak mi to smakowało. Zostawiałam sobie jeszcze jakieś tam kromki chleba na śniadanie, resztę zamroziłam i właśnie te, to, co zjadłam na śniadanie, co już tak przestało przez noc, no to już sprawiło, że ten chleb nie był taki chrupiący, ale i tak bardzo dobry, także myślę, że no częściej będę piekł, piekła chleb, może jakieś bułki. Zostawię też, myślę, że w opisie przepis na ten, na ten chleb, bo naprawdę mogę polecić, bez drożdży, także szybko się robiło, nie trzeba było czekać jedynie właśnie na kefirze, troszkę proszku do pieczenia i troszkę słody. A teraz, po wczorajszym niepowodzeniu z poszukiwaniem jagód, nie poddajemy się i jedziemy dalej do kolejnego lasu, tym razem samochodem, parędziesiąt minut dalej, no i mam nadzieję, że tutaj już borówki znajdziemy, w sensie te jagody to są borówki leśne, czy jak to się nazywa?
Tak, ja była. Czekaj, bo ja patrzę tutaj, gdzie, gdzie, gdzie tu jest.
Obczajcie, to znaleźliśmy te krzewy jagodowe, ale nie ma jagód, wszystko chyba wyzbierane. O, musimy w głąb może jeszcze lasu iść. Ja, patrzcie, coś tu jest. Coś tu jest. Tutaj może wyzbieramy te kilka, co jest. No ale zawsze coś.
No i słuchajcie, jagody poprzebierane, za dużo ich mm, jakoś tak w takich skupiskach nie rosło, także trochę mieliśmy utrudnione zadanie, ale tam, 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 cały pojemniczek jagódek nazbieraliśmy. Także mamy sukces.